Firma ARBOR planuje na koniec roku uruchomienie produkcji wsporników do Europalet z komponent z trociny. Nowoczesne rozwiązanie. Będziemy uruchamiali produkcję na koniec roku, także zaprosimy wtedy, pokażemy całą linię technologiczną. Na ten moment traktujemy to jako zwiastun. Będziemy robili takie wsporniczki, zapraszamy wszystkich do współpracy. Będziemy robić na swoje potrzeby, ale część odsprzedamy też na rynek zewnętrzny. Linia produkcyjna jest linią zautomatyzowaną. Przy całej linii na jednej zmianie będzie pracowało 3 osoby. Praca będzie lekka, dozorująca. Maszyny będą pochodziły w większości z Polski, część z zagranicy. Wsporniki te charakteryzują się bardzo dużą wytrzymałością. Będą certyfikowane przez Narodowy Komitet EPAL Polska. Są przede wszystkim produktem ekologicznym, powstają z trociny poprodukcyjnej, która zostaje na tartaku. Także jest to produkt w 100% ekologiczny, bardzo dobrej jakości. Zastąpi kantówkę drewnianą z litego klocka.